Witam serdecznie w dniu dzisiejszym. Chciałbym Państwu zaprezentować detektor tętna płodu hadeco E S sto jeden E X. Rozpakujemy teraz nasz detektor tętna płodu. W pudełku mamy gwarancję wraz z instrukcją obsługi oraz certyfikatem, etui do paska na rzepy, w którym możemy przenosić nasze urządzenie, pasek do urządzenia, żel do badania oraz samo urządzenie. Wraz z każdym urządzeniem są oczywiście paluszki alkaliczne. Baterie znajdują się z tyłu urządzenia. Dwie baterie alkaliczne pozwalają na pięć godzin ciągłej pracy na najwyższej głośności. Urządzenie posiada wbudowany głośnik, przez który słyszymy tętno płodu, oraz wyjście na słuchawki. W momencie podłączenia słuchawek dźwięk z głośnika przenoszony jest na słuchawki. Urządzenie to posiada głowicę dwuhercową, która pozwala na detekcję tętna płodu już w dziesiątym tygodniu. Pracę urządzenia należy wykonywać wraz z żelem, czyli powierzchnię badanego brzucha pokrywamy żelem, przykładając urządzenie do brzucha. Szukamy najodpowiedniejszego miejsca, ażeby usłyszeć jak najczystszy dźwięk tętna płodu. Urządzenie posiada trzy klawisze funkcyjne oraz wyświetlacz, na którym wyświetla się puls. Pierwsze od dołu jest to zamrożenie wyniku, drugi przycisk jest to włączenie, wyłączenie, trzeci głośność. Jednokrotne przyciśnięcie włączenia włącza nam urządzenie, przytrzymanie około trzech sekund wyłącza nam urządzenie. Oprócz tego urządzenie posiada funkcję oszczędności baterii i kiedy jest nieużywane, po pięciu minutach automatycznie nam się wyłącza. To by było chyba na tyle na temat tego urządzenia, które świetnie zapewne się sprawdzi w każdym gabinecie ginekologicznym czy też oddziale położniczym.